Więc się koło tortury całe obróciło? Każdy ząb je rozdziera, każda śruba ciśnie? Teraz, gdy niebo zabłyśnie, błyskawica trwa dłużej niż te wszystkie lata, zbiegłe męczarnią dla świata. A każdy rok, jak ślimak, sunął się leniwo. Dla nędzarzy, dla głupich, kochanków nadziei. A gdy śliną ośrebrzył ślad zbiegłej kolei, ślizgał się po niej człowiek pamiątką pierzchliwą. Obłąkani w przeszłości żeglarze brali imię dziejopisów. Królu, niechaj poszukam w diabelskim psałterzu modlitwy na dzień, co się zowie zmartwychwstaniem. Zmówią ją za ów naród dziś pierwszy dzień wieku, dziś mamy prawo stwarzać królów i nędzarzy na całą rzekę stuletniego cieku.
Słuchaj, wśród narodów wiela, jednemu się ludowi dzień ogromny zbliża. Idź tam, jego rycerze noszą krzywe szable, jako księżyc dwurożny, jako rogi diable. Pomóż im, oni mają walkę rozpoczynać, taką jakąśmy niegdyś z Panem niebios wiedli. Oni się będą modlić, zabijać, przeklinać. Oni na ojców mogiłach usiedli i myślą o zemsty godzinie. Ten naród się podniesie, zwycięży i zginie. Ziemia to plama na nieskończoności błękicie, a Bóg ją zetrze palcem lub wleje w nią życie, jak w posąg gliniany Adama.
Boże, zeszlij na lud Twój wyniszczony bojem, sen cichy, sen przespany, z pociech jasnych zdrojem. Niechaj widmo rozpaczy we dnie go nie dręczy, rozwieś na nim kotarę z rąbka niebios tęczy, niechaj się we łzach nie budzi przed dniem zmartwychwstania. Ja wam zapał poety na nici rozprzędę, wyśmiejecie się z zapału mego towarzysza. Kto on? Wygnaniec. A włos czarny w siwości mu zmienia. Nie wiek, ale zgryzota. W oczach blask natchnienia, miecz w ustach obosieczny jest to sztylet słowa, którym zabija ludzi głupich albo wrogów. Zwaśnionych obu spędzam ze scenicznych progów. Dajcie mi proch zamknięty w narodowej urnie, z prochu lud wskrzeszę. Z przebudzonych rycerzy zerwę całun zgniły, wszystkich obwieję nieba polskiego błękitem, wszystkich oświecę duszy promieniem i świtem.
Otom ja sam jak drzewo zważone od kiści. Sto we mnie żądz, sto uczuć, sto uwiędłych liści. Ilekroć wiatr silniejszy wionie, zrywa tłumy. Celem uczuć zwiędnienie, głosem uczuć szumy. Boże, zdejm z mego serca jaskółczy niepokój. Życiu daj duszę i cel wyprorokuj. Jedną myśl wielką roznieć, niechaj pali żarem, a stanę się tej myśli narzędziem, zegarem. Na twarzy ją pokażę, popchnę serca biciem. Rozdzwonię wyrazami i dokończę życiem. Więc idę na świat rąbać nadpróchniałe drewna. Miłość? Zapomnę o niej wśród światowej burzy. Pozostanie głos wspomnień, jak pieśń dzika, rzewna. Jak pieśń żurawia, co się opóźnił w podróży i samotny szybuje po błękicie nieba. Trzeba mi nowych skrzydeł, nowych dróg potrzeba. Jak Kolumb na nieznane wpływam oceany, z myślą smutną i z sercem rozbitym.
O gdyby tak się wedrzeć na umysłów górę, gdyby stanąć na ludzkich myśl piramidzie i przebić czołem przesądów chmurę i być najwyższą myślą wcieloną, mogęż, jak Bóg w dzień stworzenia, ogromnej dłoni zamachem rzucać gwiazdy na świat zbudowany gmachem, tak by w drodze przeznaczenia nie napotkały nigdy kruchej świata gliny i nie strzaskały w żegludzie. Mogę, więc pójdę, ludy zawołam, obudzę, uczucia po światowych opadły drogach, gorzkie pocałowania kobiety kupiłem, wiara dziecinna padła na papieskich progach. Nic, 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 aż w powietrzu błękicie skąpałem się i ożyłem i czuję życie. Polska wikenrajdem narodów poświęci się, choć padnie jak dawniej, jak nieraz. Nieście mnie chmury, nieście wiatry, nieście ptacy.
Wierzcie mi, wierzcie ludzie, jam jest wielki, mocny. Jedyną słabość zamknę w sercu tajemniczym. Robak smutku mię gryzie, tak, że mówiąc z wami chciałbym przestać i usiąść i zalać się łzami. Lecz ten smutek to żałość dziecinna po niczym, może po kraju. Ludzie, wierzyć powinniście człowiekowi, co cierpi.
Nie przyszedłem was błąkać jak ciemne anioły. Jestem cały i jeden. A gdy kraj ocalę, nie zasiądę na tronie, przy tronie, pod tronem. Ja się w chwili ofiarnej, jak kadzidło, spalę. Imienia nie zostawię po ciele spalonem, tylko echo i miejsce jakieś wielkie, próżne. A dzieje będą memu imieniowi dłużne pochwałą, a zapłacą tylko zapomnieniem. Dla was życie, kraina wolna, dla was trony. Ja wszystko skończę z chwilą ogromną odrodu. Lecz dajcie mi w ręce, zamiast trzymać berło, niechaj piastuję siłą olbrzymią narodu.